Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie spod znaku Koziorożca. Horoskop na lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty, co dla koziorożców. O, już ktoś miał tę kartę. Kostka do gry. To są takie zrządzenia losowe. Teraz zobaczmy, czy to będzie in plus, czy in minus. Mam nadzieję, że in plus. Zrządzenia losu. Nie zaskakujące sytuacje. Możliwość wygranej. Ja nie, nawet nie mówię tu o wygranej na loterii, ale po prostu jakiś taki łut szczęścia, który przynosi wygraną, spełnienie planów. Trójka kielichów, as denarów, królowa buław, gwiazda. No, mówiłam, że wygraną. Piątka, dziesiątka mieczy, czwórka kielichów, dziewiątka mieczy, dziewiątka denarów, karta sprawiedliwości. E, miesiąc, miesiąc bardzo, bardzo taki, powiedziałabym, hmm, w którym będziecie się zastanawiać, czy wypoczywać, czy wziąć się do pracy, bo nadarza się taka okazja, krótko mówiąc. I tu będą dylematy. No wiadomo, co, co kto sobie postanowi. To jest tylko rada z kart Tarota, natomiast to, co Wy robicie, moi drodzy, to, to są Wasze postanowienia. Może pojawić się opcja wyjazdu, ale ta opcja wyjazdu będziecie jakby jechać z innym nastawieniem, a tak jak ta kostka mówi, że będzie takie zrządzenie losowe, mm, czyli jadę z nastawieniem, że sobie odpocznę, ale w trakcie tego wyjazdu okaże się, że nie tylko ważny będzie odpoczynek, ale również właśnie jakimś zrządzeniem losu pojawi się dla Was szansa.
E, szansa. As denarów ewentualnie może być tak, albo szansa biznesowa, czyli jadę wypoczywać, a nagle stwierdzam, że o, tutaj mogę pracować, tak, bo pojawiła się szansa. As denarów może również mówić o szansie związanej z jakimś związkiem takim bardzo stabilnym, gdzie dwie osoby są dla siebie, stanowią dla siebie jakąś wartość. Może być szansa podpisania umowy. E, wszystko to, co robicie, róbcie zgodnie z prawem, bo karta sprawiedliwości jest dla Was wynikiem i radą. Czyli to, co się zadzieje, ta szansa, która przyjdzie zupełnie nieoczekiwanie, jedziecie w innym celu, a w trakcie coś się zmienia. E, moi drodzy, tak musiało być. E, karta sprawiedliwości to jest karta karmy, czyli takich rzeczy, które muszą nas na, w danym życiu spotkać. I taki będzie lipiec. Przez przypadek wydarza się coś, co chwytacie, łapiecie. E, skutkuje to albo podpisaniem umów, e, albo po prostu sytuacjami takimi, który, które w waszym życiu musiały się wydarzyć. E, wyczuwam w tym miesiącu chęć odpoczynku. I tutaj, e, no właśnie, wyjeżdżacie, bo chcecie odpocząć, albo po prostu siedzicie w domu, nic nie robicie, bo chcecie odpocząć. Bo dziesiątka mieczy mówi, że dla wielu osób w lipcu skończy się jakiś bardzo wymagający czas, wymagający okres w życiu. Wszystko to, co jakby było, te, to czego nie chcieliście, to, co było negatywne, kończy się i wyzwaniem dla Was jest trójka kielichów, czyli ewidentnie teraz możesz, drogi koziorożcu, odpocząć i niech inni się martwią. Nie Wy się macie martwić, tylko Wy, tylko inni. Dla osób, które planują, na przykład, skoro karta sprawiedliwości jest tutaj wynikiem i radą, mogą się pojawić, oczywiście nie u wszystkich koziorożców, ale dla jakiejś części mogą się pojawić sprawy sądowe. I w tym momencie to niech ktoś się martwi, a nie wy. Wy jesteście tutaj po stronie prawa, wy macie rację, zatem macie atuty w ręku, atuty myślę, o które mocno walczyliście.
W ogóle rysuje się tutaj konflikt również z przeszłości, który może skończyć się sprawą sądową. Zupełnie jakby tak niespodziewanie, nieoczekiwanie, tak się klocki puzzle poskładają, że stwierdzicie, dobrze, skoro nie mogę się tutaj dogadać, nie wiem co robić dalej, zastanawiam się, to w takim razie tu może takie rozwiązanie również wziąć pod uwagę. Um, Może być jeszcze jedna grupa skorpionów, przepraszam, koziorożców, dla których lipiec to będzie szansa na zrobienie kariery. Karty pokazują tu znowu możliwość przeprowadzenia się, przeniesienia w dobre miejsce, w lepsze miejsce, w miejsce lepiej płatne, tam gdzie jest praca lepiej płatna. I znowu koziorożec może powiedzieć, nie, ja tutaj nie chcę, ja chcę tam, bo tam są lepsze dla mnie warunki. I, i niech się martwią ci, których wy jakby w, cudzy, no, w cudzysłowie zostawiacie, prawda? Często bywa tak, że ktoś ma pracę i dopiero w końcu jak kładzie wypowiedzenie na biurko szefowi, to szef, no dobrze, przepraszam, ale może pan chce podwyżkę, albo pani, prawda? Chce, chce podwyżkę. Wy mówicie, nie, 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 dziękuję. <coughs> Ja sobie e, poradzę, bo już mam coś lepszego. E, karty podpowiadają również, że lipiec, takie właśnie mam starcie dwóch energii. Z jednej strony y, takiej chęci, dobrze, to już się uf, to już się skończyło, teraz mogę odpocząć. I wcale jakby e, nie, mimo że chcecie odpocząć, to nie dane Wam będzie odpocząć, bo szansa na coś fajnego, nowego pojawi się i warto byłoby tę szansę właśnie wykorzystać. Myślę, że nie będzie trudno wykrzesać w lipcu z siebie działanie, jeżeli już będzie widać jakiś cel, jakąś możliwość. Czyli póki tego nie widać, no to jest takie rozleniwienie, odpoczynek. Natomiast w tym momencie, kiedy następuje to zrządzenie losu, bardzo szybko przeskakujecie na tory pod hasłem działam i tę rzecz, którą w lipcu zrobicie, drogie koziorożce, to zrobić w życiu musicie. Tak było Wam napisane, tak do tego, do tego punktu zostaniecie, kochani, doprowadzeni.
I musicie to przejść po to, żeby coś przerobić, czegoś się nauczyć, wyciągnąć wnioski ze swojego działania <coughs> oraz będzie to taki, powiedziałabym, punkt zwrotny. Niewykluczone, że w ogóle w Waszym życiu. Jeszcze mówiąc o sprawach jakichś sądowych, na przykład toczących się, to tutaj wygrana jest po Waszej stronie jakiś majątek, być może jakaś nieruchomość, o którą się tam prawujecie, będzie Wasza. Także życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia w sierpniu.